Artysta muzyk. Być muzykiem to duża odpowiedzialność, szczególnie w momencie, kiedy pojawia się pierwszy słuchacz. Muzyk to pojęcie niezwykle szerokie. Jednoznaczne jest tylko pod tym względem, że oznacza człowieka zawodowo zajmującego się muzyką. Artysta muzyk może być przecież kompozytorem, jak i wykonawcą muzyki. Może być instrumentalistą lub wokalistą, dyrygentem lub teoretykiem muzyki. Praca muzyka polega na tworzeniu najpierw idei art. Choreograf. Celem pracy choreografa jest aranżowanie układów tanecznych i całych utworów baletowych oraz harmonijne łączenie ich z elementami takimi jak kostiumy, muzyka, dekoracje, rekwizyty i oświetlenie. Mając przygotowanie praktyczne, można zostać tancerzem choreografem.